Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Dawid160PL, no i mam przyjemność poprowadzić serię Zagrajmy w 102 Dalmatyńczyki Psiaki na Pomoc. Jest to oczywiście gra dzieciństwa, no nie może być inaczej. De facto jedna z pierwszych gier, w jakie kiedykolwiek grałem w życiu, więc wspomnienia aż będą wracać, czy właściwie już wracają, nostalgia uderza. No i zanim sobie na dobre zaczniemy rozgrywkę i przypomnimy sobie dzieciństwo, to rzut okiem na opcje, czy się wszystko zgadza i tak dalej, i tak dalej, ale myślę, że wszystko się zgadza, tylko sobie zmienię może głośniki na mono, wibracje, właściwie nie wiem, co to jest, ale zostawię to włączone i możemy sobie jeszcze sprawdzić sterowanko, ale nie będę tutaj niczego zmieniał, więc niech zostanie jak jest. I powiem jeszcze tylko, że gra ogólnie nie należy do najtrudniejszych, ale z drugiej strony miejcie na uwadze fakt, iż w moich seriach Zagrajmy w może się wydarzyć naprawdę wiele. No to co, zaczynamy.
We will return to the adventures of Thunderbolt in space after these words from our sponsor.
Not another commercial.
Hey, Oddball, let's go dig for pirate treasure in the yard.
You bet. But Domino, do you think it will be okay with Mom?
Yeah, no sweat. Mom and Dad will be back from their walk soon. What could possibly go wrong?
No właśnie, co może się wydarzyć złego?
Hey, Domino, what's this?
That's just one of those crummy robot toys Cruella de Vil is making. Who would want such an ugly hunk of junk?
I'm ruined. Ruined, I say. My toys, my marvelous, splendid toys. They're selling worse than Brussels sprouts.
Don't worry, Miss DeVille. I'm sure this new one will be a big hit.
No, fool. Can't you see? The spoiled brats of England must be spending their pocket money on something else. And we must eliminate that competition. Yes, there's no other choice. Professor Farzboom, get your head out of your toy programming and answer the phone.
Szykuje się podły plan. Najwyraźniej.
Yes, Cruella, my sweet.
No, jak szybko odebrał telefon.
Farzboom, my high-tech hireling, initiate Plan B.
Hey, everybody, we're back! Mom? Dad? Hey, where is everybody?
Oh, look, Dipstick. There are Oddball and Domino.
<laughs> Czubek.
At least they're still here.
Naprawdę współczuję mu, że ma taki pseudonim.
Listen, it's coming on the TV right now.
Ja bym nie chciał takiego <laughs> mieć, bo to no, źle się kojarzy to słowo.
And all over England, pets of every kind are vanishing without a trace. Scotland Yard is now on the case and...
I just can't believe it.
Takie obraźliwe nawet.
Our puppies, gone.
It's that horrid Cruella de Vil up to her old tricks. I just know it.
But what can we do, darling?
I'll tell you what we can do. We'll go over to that evil woman's toy factory, get our pups back, and have it out with her once and for all.
You're right, Dipstick. Oh, I could just bite that woman.
Masz rację, ty czubku jeden.
Now, Oddball and Domino, you puppies stay right here. Take care of our humans while we're gone, and don't worry. We'll be back with all your brothers and sisters as soon as we can.
Goodbye, my darlings, and be good.
Be good, bądźcie dobrzy.
So, do you want to stay here and be good? Or do you want to go help rescue our family?
My thoughts exactly, sis. Let's go.
No, pytanie retoryczne właściwie, czy chcemy grzecznie siedzieć w domku, czy może chcemy porwać się na tę, no, niebezpieczną, ale i ciekawą przygodę. No bo jak widzieliśmy, psiaki najwyraźniej zostały porwane przez Cruellę, którą widzieliśmy w intrze. No i tak się składa, że nasi rodzice, czy w sensie rodzice tych psiaków, no też idą w pułapkę. Więc no, będziemy ich ratować. Ratować wszystkie nasze szczeniaki. No i rozprawimy się z Cruellą. Tak, czyli z główną złą. Jesteśmy teraz w menu głównym, w holu głównym, że tak to nazwę. Generalnie gra składa się z 20 poziomów, ale oprócz tego mamy też ciekawe minigierki. Na początku mamy już odblokowane dwa z nich, ale kolejne otrzymamy do nich dostęp dopiero za jakiś czas, w miarę postępów. I oprócz tego mamy też naklejki. Rzućmy sobie okiem. Tak, naklejki, czyli najzwyczajniejsza w świecie galeria obrazków. Jak widzicie jednak obrazki te są niekompletne, brakuje bardzo wielu elementów, dokładnie 6. I te elementy będziemy otrzymywać, zbierać na każdym zwykłym poziomie, jak i też podczas walki z Cruellą. Tak, mamy w sumie 16 zwykłych poziomów. Każdy obrazek to jest jeden poziom.
No i Cruella. Tak, co ciekawe, w grze jest tylko jeden boss, ale za to będziemy mierzyć się z nim aż czterokrotnie, więc de facto będziemy mieć z Cruellą do czynienia przez całą grę. No i dobrze, myślę, że możemy przystąpić do pierwszego levelu w grze 102 Dalmatyńczyki Psiaki na Pomoc. Mamy do zebrania 100 kości w pierwszym poziomie i 6 klatek, szczeniaków. No, dowiemy się, co możemy zrobić, żeby te 6 sztuk nabić.
Hello there, puppy. Name's Waddlesworth. Welcome to Regent's Park.
Hi, Waddlesworth. I'm looking for my brothers and sisters. I think they might be in trouble.
Cześć, gaduło.
Yes, Cruella de Vil has sent out an army of robotic toys to capture all the pets in England.
But why? What is she going to do with them?
The robots are locking the pets into crates like this one and taking them to Cruella's toy factory outside of London.
Can we stop them?
Of course! The toys are dangerous if you're not careful, but they are very poorly made. A loud bark at close range will destroy their cheap electronics.
What about my brothers and sisters trapped in the crates?
Try tumbling into the crates. You should be able to smash them open and rescue the puppies inside.
Thanks, Waddlesworth. I'll see you soon.
No i w porządku, właśnie teraz przejmujemy po raz pierwszy kontrolę nad naszym psiakiem i co ciekawe, mamy ogólnie dwóch protagonistów, między którymi możemy się przełączać, naciskając spację. O. Myślę, że na razie sobie zagramy tym zwierzątkiem, ale myślę, że co poziom będziemy się przełączać, żeby było sprawiedliwie. No i przed nami, proszę Państwa, pierwszy przeciwnik. Jest to taki klaun w pudełku, ale jest on bardzo słaby, bo nie dość, że zaatakuje dopiero po paru sekundach, to jeszcze może atakować tylko z bliska, więc pozbądźmy się go czym prędzej. Wystarczy jeden cios, na tego przeciwnika też wystarczy jedno szczeknięcie albo fikołek. Tak, bo są w grze dwa rodzaje ataków.
Way to go!
Właśnie możemy szczeknąć albo użyć fikołka, naciskając jedynkę albo dwójkę numeryczną, w zależności od rodzaju ataku. Tutaj na przykład o, autko, które się śmieje głupio, ale śmieje się ten, kto się śmieje ostatni, więc hał, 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 no i już po tobie. No i kto się teraz śmieje? Hmm? O, na tego też zaszczekamy. Tak, na nich warto zaszczekać, ponieważ przy wykonywaniu fikołków, no może on nas zranić, więc lepiej po prostu szczeknąć na niego i już po kłopocie. Dobrze, co jakiś czas będziemy też zbierać oprócz kości jedzonko, które będzie przywracało nam zdrowie.
Think For rescuing me.
Ponieważ no każde zetknięcie z przeciwnikiem albo z jakąś przeszkodą, to jest właśnie utrata części zdrowia. I tych części mamy ogólnie 3 tylko, więc możemy tylko 3 razy się zranić, bo za czwartym razem stracimy życie. Na początku gry mamy 2 życia. Tu chyba gdzieś była wiewiórka, z którą można pogadać sobie, naciskając trójkę.
Oh, hi there. My name's Fidget. My mom calls me that because, well, I never stop moving.
Nice to meet you, Fidget.
There's a lot of fun stuff to do around here, but look out for those evil toys. If you have any questions, you just come find me, and I'll tell you what I know. Bye now.
No właśnie, w większości poziomów napotkamy różne postacie, którym będziemy mogli pomóc albo wysłuchać od nich jakiejś cennej rady, która też niewątpliwie się przyda w naszej przygodzie. Dobrze, tu były kolejne kości, tutaj gołąb. I akurat nie jest on tylko ozdobą, akurat z tym gołębiem wiąże się pewne mini zadanie. I co mi się w sumie podoba w tej grze, to to, że generalnie nie dostajemy żadnej listy zadań. Musimy wszystkie zadanka jakby odkryć sami. Musimy sami odkryć na przykład, że należy tego gołębia przyprowadzić pod tę statuę. Zaraz wam pokażę. O, dokładnie tę statuę gołębią. Tylko
All right.
zanim gołąb, to jeszcze uwolnimy tutaj psa. No i tutaj rozprawimy się z tym klaunem, który nic nie zrobi nam. Dobra. Teraz sobie tego gołębia przyprowadzimy pod posąg, czy tam statuę, jak kto woli. Gdy już to uczynimy, uruchomi się króciutka cutscenka, taka radosna. O, no i zadanie wykonane, otrzymujemy kości i naklejkę. Jedną z 6. Dobrze. I teraz sobie o, podejdziemy tutaj, pogadajmy sobie.
Oh, hi again. Wow, just listen to those busy bees up there. Hey, I don't know if you found Cruella's henchman Jasper yet, but when you do, bring him back to my tree. I bet we could play a funny trick on him. <laughs> See you later.
No tak, Cruella ma swoich pomocników, niczym Hunter w Kangurku Kao. No i jednego z nich możemy tutaj spotkać. O, to jest taki nohal, taki duży chłop, na którego trzeba uważać. Żadne szczeknięcie, tudzież fikołek, nic, nic kompletnie nie zrobi. Trzeba go przechytrzyć. O, prawie mnie złapał, ale nie udało ci się, niestety.
Tak, a jak należy go przechytrzyć w tym poziomie? Należy go przyprowadzić pod ten ul.
Come back here, you mutt!
Okay, Fidget, now what?
You gotta make him dizzy.
One dizzy bad coming up.
Now I got you.
No zrób coś, psiaku, bo już prawie cię ma.
Oh, look out for his neck.
O, dobrze, dobrze.
I'm looking, I'm looking.
Zrób z niego karuzelę.
That should do it.
All right, you. Just hold real still like. And now for the coup de grace.
Ups.
Uh-oh. I hope I'm not allergic.
No i zdaje się, że ten cios łaski, jak on rzekł, no
I guess Jasper got the point. In the end.
nie okazał się do końca skuteczny. No i za przechytrzenie go otrzymaliśmy kolejną naklejkę. I co teraz?
<laughs> Wow, that was the funniest thing I've ever seen. <laughs> I hope he's not allergic. Hey, now that Jasper's taken care of, do you suppose you could do me a favor, huh?
Sure. What's that?
Oh, I lost my favorite nut. I go searching for it, but my mom doesn't let me go very far from our tree. <laughs> If you find it, would you please bring it back to me?
You bet, Fidget.
Oczywiście, że przyprowadzimy ci orzecha. No właśnie, mamy takie kolejne mini zadanko, czyli znalezienie tego orzecha i właśnie oddanie go wiewiórce. Gdzie ten orzech się znajduje? No tego oczywiście gra nam nie powie. Nie ma żadnego GPS-a, <laughs> więc no musimy sobie sami dać radę. Na szczęście generalnie poziomy no nie są zbyt duże, w sensie obszar nie jest za duży, więc prędzej czy później na pewno ten orzech znajdziecie. O, tu możemy sobie zjechać z takiego wodospadu. O, tutaj jednej kości nie zebrałem, ale wystarczy, że użyję dwójkę numeryczną, no i możemy się tak wspiąć dzięki temu i zebrać brakującą kość. Dobrze, temu panu już mówimy do widzenia. Pięknie. O, ogólnie już 53 kości mamy. No i tutaj mamy kolejne. Tak, warto rozprawić się ze wszystkimi przeciwnikami, ponieważ możemy z nich zdobyć kości.
Yip, yip, yippee! I'm free!
No, punkt kontrolny. Tak, napotkamy też papugi na poziomie i w tych miejscach możemy sobie zapisać grę, ale myślę, że nie ma to zbyt dużego sensu, bo ja generalnie zawsze zapisuję grę po ukończeniu. Wow, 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 wow. Ha! I kto tu był lepszy?
Dobrze, i pojawiły się kolejne kości, które oczywiście sobie zbierzemy. O, i zjedziemy sobie kolejnym wodospadem. Dobrze, tutaj jeszcze jakbyś dał radę, to byłoby super, piesku. Super. Już 71. Pięknie. O, jest ten brakujący orzech, o którym była mowa.
Oh, you saved me!
No i kolejny psiak uwolniony, już piąty. I jeszcze jest jeden do uwolnienia.
Nice job.
Proszę bardzo. O, i widzicie już pewnie liczbę 102. To jest koniec poziomu, ale my oczywiście jeszcze nie zakończymy, bo jeszcze mamy coś do zrobienia. O, tutaj możemy sobie przejść. Z takiego skrótu można skorzystać. O, i jesteśmy już przy wiewiórce.
Is this the nut you were looking for, Fidget?
Yeah, that's it! Oh, thank you, thank you, thank you, thank you! Here's a little reward.
Cool.
No i za wykonanie zadania otrzymaliśmy kolejną naklejkę. Już nie wiem którą, ale to już kolejna. No i dobrze, mamy już 88 kości i teraz pewnie spytacie, gdzie są pozostałe kości? No bo już chyba wszystkich przeciwników oczyściliśmy. Wow, w ogóle co tu gołąb robi? Przecież już chyba go przyprowadziliśmy pod posąg. Nie wiem, dziwne. Dobrze, ale gdzie są pozostałe kości, spytacie? Trzeba użyć trójki numerycznej, tak, czyli zmysłu węchu, który wypatrzy, zaprowadzi nas pod zakopane kości, tak, bo w większości poziomów właśnie jest kilka takich zakopanych kości, które trzeba odkopać. Strzałki nam pokazują, gdzie dokładnie się one ukrywają. O, tu mamy kolejną. I jeszcze zostało 8 do kompletu. Także już jesteśmy generalnie blisko końca pierwszego poziomu w tej grze. Dobrze, i teraz zdaje się, że pójdziemy w tę stronę. O, tu jeszcze w ogóle 3 kości, których nie zebrałem. O, już zostały tylko 4. Tu swoją drogą było dodatkowe życie. Udało się je zebrać i mamy już 3 życia w sumie. I jeszcze 3 kości. Dobra, to szukamy dalej. O, tu jest kolejna. I jeszcze tylko 3.
Gdzie mogą się ukrywać? Oto jest pytanie. Tu już mamy przedostatnią i jeszcze jedna. Wydaje mi się, że gdzieś przy drugim wodospadzie, gdzieś chyba tutaj, jeśli dobrze pamiętam, powinna być zakopana. Albo nie, jeszcze niżej. Dobra. Nie ma sprawy. O, tuż przy skrócie. No i jest setna kość. Kolejna naklejka zdobyta. Już przedostatnia, tak, bo już została nam do zdobycia naklejka za dojście do tej liczby 102. No i już mamy wszystko. Wszystko zrobione, ale zanim skończymy poziom, to jeszcze chciałbym zrobić dwie rzeczy, ponieważ jest taki fajny dodatek. Jeżeli ukończymy poziom w 100%, w sensie zrobimy wszystko, co można zrobić w danym poziomie, to możemy sobie, to w pewnym miejscu możemy nacisnąć num 3, pojawią się takie niebieskie światełka i zgadnijcie, co się stanie. Możemy się przelecieć po mapce. Niby nic takiego, ale nawet fajny, fajny dodatek. No i to już wszystko. No lot nie jest długi, więc już możemy, moi drodzy, kończyć poziom, bo już... Tak, jeżeli właśnie widzieliście te niebieskie światełka, to oznacza, że mamy poziom ukończony w 100%. Zrobiliśmy kompletnie wszystko. Więc tylko jeszcze zmienimy tożsamość. O, teraz zagramy sobie tym psiakiem. No i kończymy level. Zapiszemy. No i mamy jeszcze chwilę czasu, no to rozegrajmy przynajmniej początek drugiego poziomu.
Hi, kitty cat. What are you doing here?
Ahem. I am Sergeant Tibbs, and I've been sent to help you save your brothers and sisters and track down Cruella de Vil.
What do you know about Cruella?
Well, let's just say that I've done battle with that Harridan de Vil before.
I'll take any help you can give me, Mr. Tibbs. See you soon.
See you soon, tak jest. Widzimy się później. Dobrze, i mamy tutaj kolejnego przeciwnika, czy takiego śnieżnego bałwana, <laughs> że tak lubię go nazywać. No i on już może sprawić poniekąd problem, bo jest dość wytrzymały. Należy go uderzyć chyba 2 czy nawet 3 razy. Więc no, nie jest taki prosty, ale też daje się go jak najbardziej pokonać. Dobrze, tutaj jeszcze uwolnimy psiaka. No i będziemy już za chwilę kończyć, bo czas goni. O, kasa. Dawać kasę.
No, akurat nie mamy kasy, ale mamy też kości. Ale kośćmi też nie pogardzimy. O, i tutaj jeszcze jeden przeciwnik. I on jest taki dość śmieszny, bo tak naprawdę nie trzeba go w ogóle atakować. Jeżeli nas zauważy, to wystarczy, że po prostu się oddalimy, a po jakimś czasie on po prostu wybuchnie. Więc nawet nie trzeba nic szczególnego robić. Tutaj jeszcze tylko sobie zbierzemy parę kości. No i będę wam już dziękował za uwagę. Także dzięki, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w 102 Dalmatyńczyki Psiaki na Pomoc, w którym będziemy kontynuować poziom numer 2, czyli sklep z zabawkami, czy jak to woli sklep.